To już 11. edycja programu Mieszkanie za remont. Do tej pory 31 takich mieszkań znalazło swoich najemców. W tym momencie miasto przeznacza kolejnych 5.
Warto się z nimi zapoznać. One są w zakładce na kołobrzeskim BIP-ie w sprawach mieszkaniowych. Tam jest taka specjalna właśnie zakładka mieszkania za remont. O te mieszkanie mogą się starać ci, którzy mają tytuł do lokalu komunalnego, bądź też są najemcą lokalu komunalnego i z jakichś przyczyn chcą mieszkanie wymienić. To jest dobra droga, żeby skrócić czas oczekiwania na takie mieszkanie od miasta. Wszystkie prace dotyczące poszczególnych mieszkań są szczegółowo opisane,
W każdym z tych mieszkań zakres prac jest różny.
ale generalnie każde z tych mieszkań wymaga takiego generalnego remontu. Wnioski można składać do 10 maja. Wcześniej można te mieszkania obejrzeć. Trzeba się skontaktować z przedstawicielem naszego administratora, czyli z Kołobrzeskim Towarzystwem Budownictwa Społecznego, umówić się na konkretny termin i sobie to mieszkanie obejrzeć. Gorąco zachęcam do udziału w tej edycji.
Dostępne lokale to mieszkanie przy ulicy 6 Dywizji Piechoty, Budowlanej, Trzebiatowskiej, Rybackiej i Jedności Narodowej.